Dzień dobry, witam serdecznie Pana, Panie Kamilu. Miło mi, że po raz kolejny Pan się ze mną kontaktuje. Pytanie Pana, czy w pracy szykują się jakieś zmiany u Pana i czy zostanie Pan w firmie na dłużej? Czy szykują się zmiany u Pana w pracy? Wie Pan co, no, na podstawie tych trzech kart na razie nie sądzę, że tutaj się szykują jakieś zmiany. Jeżeli już, to będą miały one podstawę finansową. Podstawę finansową. A jak to zinterpretować? Paź buław. Jeśli poruszamy się w temacie ludzie, no to jest to młody człowiek, ale taki naprawdę młody. To jest ktoś, kto ma 20 lat. I przy tym człowieku są bardzo duże pieniądze. Dziesiątka denarów to jest karta korporacji, takich firm bardzo dużych, o dużym zasięgu, bogatych firm. To jest też karta majątku. Czy tu by chodziło, teraz mi do głowy przyszło, że tu może chodzić, jest dużo ludzi do decyzji, ale co? Podział? Walka. Podjęcia do decyzji, bo walka. I jest dużo ludzi, są duże pieniądze do wzięcia też, do zarobienia w korporacji. Czyli jakoś tak ja nie widzę tu zmiana typu, szykują się jakieś zmiany typu firma nie istnieje, nie wiem, jest... A może tutaj chodzi o podział firmy, podzielenie. A czy to może chodzić o akcje, podzielenie na jakieś takie mniejsze rzeczy?
No to jest pierwsza rzecz, która mi tutaj przyszła do głowy. Działania finansowe w związku z decyzją, którą drogą pójść, a we wszystko zaangażowani są ludzie, grupy ludzi. I ci ludzie, oni mają, trzeba jakąś decyzję podjąć, bo tak jakby jest konfliktowa sytuacja. Nierównomierne rozdystrybuowanie finansów albo problemy finansowe ogólnie. Gdzieś jest, nie ma równowagi, gdzieś jest za dużo, gdzieś jest za mało. Ktoś ma za dużo, ktoś ma za mało. I ta decyzja, i tu się ci bardzo ludzie kłócą o to, i być może zarząd firmy, tak? Co zrobić, w którą stronę iść, no bo jest tu przerzucanie się argumentami. Jedni mają argument, wybierzmy lewą skrzynkę, drudzy nie, wybierzmy prawą. I tak się przerzucają. No wiadomo, że tu nie o skrzynki chodzi, tylko o drogi, o drogę, lewo, prawo. No choć czasami zdarza się i w tarocie tak, że te skrzynie symbolicznie mogą pakiety jakieś na przykład symbolizować, tak? Ale bardziej tu o drogę chodzi. O drogę dalszego funkcjonowania tej firmy. Tylko jakby ja widzę to starcie, ale może nie z poziomu osób, które pracują, tylko z poziomu osób decyzyjnych. No, jeżeli pan Paź buław, paź buław, paź buław. Skupienie się na pracy. Może tu się ktoś naradzać, pytać jakby osoby wyższej rangą, co robić. Skupienie na pracy, działania w sprawach finansowych, decyzja, konflikt. I ktoś, tam różne propozycje będą padać mniej lub bardziej realne. A teraz, czy to, co tutaj się dzieje, jakiś ma wpływ na Pana? Czy to ma jakiś wpływ na Pana? Proszę Pana, powiedziałabym, że nie. Nie jakiś znaczący. Jeżeli na przykład miał Pan jakąś taką ochotę, czy wskazywałoby coś na przykład awansowanie Pana na jakieś inne stanowisko, lepsze do góry, to troszeczkę może się to odsunąć w czasie.
Ale jakby do tego dojdzie. Czy to ma wpływ na Pana? Problem, rozwiązanie, rada. Problem, as buław, odwrócony. Szansa, której jakby nie można zrealizować, nie można wykorzystać lub po prostu się nie widzi pewnej szansy, a finałowo jakby dochodzimy do króla buław, czyli do takiej mocnej pozycji osoby decyzyjnej. Rada, szóstka buław, idź mężnie do przodu, spraw, żeby ludzie zwrócili na Ciebie uwagę, żeby Ciebie widzieli lub też Ciebie słuchali. Nie tylko o widzenie tu chodzi, ale również o słuchanie. Czy Pan tutaj zostanie na dłużej? Mamy kartę Świat i to jest bardzo dobra karta. Ja myślę, proszę Pana, że Pan zmieni pracę wtedy, kiedy Pan uzna, że czas na to. Karta Świat mówi o takim nowym powiewie wiatru skrzydła. Jeśli pytamy o czas i mamy kartę Świat, interpretacja jest albo rok, w ciągu roku za rok, albo kiedy świat da ku temu impuls, czyli kiedy Pan odbierze impuls, że okej, teraz jestem gotowy robić coś innego, coś nowego, wtedy Pan to zacznie robić. Ale nie mam tu kart żadnych, że coś Panu grozi, wręcz przeciwnie. Powiedziałabym, że jakaś akcja in plus, a nie in minus, w sensie wyżej, a nie w dół, tak? Dziękuję bardzo.